Dzień dobry, Jan Piński i Tomek Szwejgiert, były wieloletni współpracownik wywiadu, później Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Dziś Państwu opowiemy o wydarzeniu, które bardzo zasmuci Jarosława Kaczyńskiego. Otóż uznał go za martwego polityka Tadeusz Rydzyk. W rozmowie z jednym z polityków PiS stwierdził, że Prawo i Sprawiedliwość nie wygra wyborów prezydenckich i już się nie podniesie. I doszło tutaj do takiej próby przejęcia, aby zaangażowało się w budowę nowej formacji, ponieważ Prawo i Sprawiedliwość nie jest w stanie już wrócić do władzy. Rydzyk nie wyklucza, że w drugiej turze oczywiście otwarcie poprze kandydata Prawa i Sprawiedliwości, jeżeli tamten się tam znajdzie, natomiast Rydzyk uważa, że Kaczyński jako polityk jest skończony, że nie ma żadnych szans na powrót do władzy. Musimy powiedzieć, że nas cieszy ta analiza, bo zupełnie serio uważamy Tadeusza Rydzyka za wybitnego biznesmena i analityka naszej rzeczywistości politycznej, więc jeżeli on tak mówi, to znaczy, że tak uważa i tak realnie oceniają Jarosława Kaczyńskiego. Szanowni Państwo, zanim oddam głos Tomkowi, jeszcze przypomnę, że już jest papierowy Holub. Szanowni Państwo, zapraszamy na hognot.pl i capitalbook.com.pl. Już wysyłamy, przepraszamy za parę dni opóźnienia, drukarnia. Tego po drugie, Szanowni Państwo, zdarzają się jeszcze jakieś dodatkowe cyrki związane z powodzią, chociaż nie chodzi tylko i wyłącznie o to, o wysyłanie na tereny powodziowe, tylko jest po prostu chaos w logistyce. Ale na pewno ci, którzy zamówią, na pewno dostaną jak najszybciej. A naprawdę warto, Szanowni Państwo. Ja też przypominam, że weszła historia bez cenzury, najnowszy numer, Polonofobia Putina, a także polecam mój tekst, mój felieton Gangi Powstania Warszawskiego. Szanowni Państwo, to zasługuje na osobny film, osobny serial. Nawet Amerykanie by z tego zrobili. Kiedy jedni walczyli w bezsensownej walce o honor, godność, no i inni po prostu zabierali się za robienie interesów życia i ustawiania się na następne dekady. Parę fortun powstało w czasie wojny, nie tylko fortuna pana ojca, dziadka pana Tarczyńskiego, który tak się zajmował Żydami, że z szewca stał się jakimś tam najbogatszym.
Ale nie w Warszawie, nie w Warszawie, on był w innej bandzie, znaczy w innej grupie oporu, tak, to w innej, tak, tak.
Szanowni Państwo, to z tymi też zabrakło lustracji. Niestety komuniści podeszli do sprawy kolaborantów bardzo pragmatycznie i po prostu zrobili z kolaborantów Gestapo donosicieli komunistycznego systemu, wychodząc z założenia, że nie ma jak ludzie, dla których alternatywą jest wieloletnie <laughs> więzienie lub czapa.
Historia bez cenzury, w dobrych kioskach, dobrych empikach. Natomiast Tomku, no to jest pocieszająca informacja, że Tadeusz Rydzyk uważa, iż Jarosław Kaczyński jest skończony.
Tak, Rydzyk nie podaruje, szanowni państwo, no teraz jest kłótnia o kasę. Jarosław Kaczyński zrobił coś, czego mu Rydzyk nie wybaczy, bo Rydzyk miał pomysł, że on teraz w związku z tym, że ta grupa jest tak nastawiona już bojowo, to znaczy Kaczyński jednak spolaryzował społeczeństwo i ci jego twardogłowi po tym, kiedy nie było tych, znaczy po tym, kiedy PKW odebrało im pieniądze, no to jednak liczył, że to będzie takie skonsolidowanie w związku z tym tych jego wyborców i oni będą płacić. Oczywiście dadzą jakąś kasę, no, on ich takim szantażem moralnym do go zmusi. Rydzyk powiedział, że no słuchaj, tak rzeczywiście Jarku, ale to ja zrobię. Ja będę zbierał i oczywiście, że wtedy no to w rękach Rydzyka byłoby to, czy Jarosław będzie szefem tego PiSu, czy nie będzie, jak to będzie wyglądało. Kaczyński robi swoje. Rydzyk się nie na takie, że już nie, no jak już do kieszeni sięga, to już mowy nie ma, to już jest po Kaczyńskim. Wiecie, no to w ogóle robi się problem, bo na przykład możemy przeczytać w Fakcie. Wpadka Przemysława Czarnka, chodzi o pomoc powodzianom. I tutaj powódź się jest spustoszenie, to oni piszą i Przemysław Czarnek, poseł PiS i minister edukacji, pochwalił się zbiórką dla powodzian na portalu X. Internauci błyskawicznie wytknęli politykowi pewną nieścisłość. I on po prostu, Czarnek zbiera na powodzian i Czarnek dał zdjęcia z 2018 roku. Czy ty w całym swoim życiu powiedziałeś choć jedno prawdziwe zdanie? Ludzie jak uważajcie na oszustów. Panie Czarnek, to zdjęcie z 2018 roku. I po co te kłamstwa? Bo po prostu Czarnek dał zdjęcie ciężarówek, które wtedy uczestniczyły w pomocy humanitarnej i że teraz oni już przygotowani są, żeby wieść pomoc dla powodzian. No, muszą do szopy się zgłosić, on im agregaty w jakiś sposób pewnie załatwi. My kupimy, ale takie super agregaty będą bardzo drogie. Także, szanowni państwo, i takie rzeczy, dlaczego ja o tym mówię, bo tu nie ma koordynacji. Rydzyk może to wyrzucać. Wyjdzie Czarnek, wyjdą inni, dajcie, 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 zbierzcie, bo oni są przyzwyczajeni do tego, że mieli dojść do państwowej kasy. Teraz chcą sobie sami tą kasę zorganizować. Skąd? Od społeczeństwa. A Rydzyk miał rację. Trzeba to zebrać w jednym ręku. Tylko no Kaczyński też miał rację, bo wie, że jak poszłoby do Rydzyka, to Kaczyński by grosza nie zobaczył. <laughs> Wiecie państwo, durnie to jest.
Ale Tadeusz by się do niego pomodlił.
Tak, kmioty muszą płacić, a oni się kłócą, kto tych kmiotów scharaczuje. Tak. Bo oni będą drzeć mordę, że tutaj już, prawda, wiecie państwo, już są Niemcy, a nie Polska, jeszcze nie rzeczy, a kmioty będą wyciągać kasę, której i tak nie mają, bo Doprowadziła do tego polityka Kaczyńskiego, że no, wiecie Państwo, prąd jest strasznie drogi. Te wszystkie rzeczy, no, gdzieś ci ludzie mają kłopot, bo to jest ta warstwa niepracująca, to znaczy właśnie ludzie niepracujący. Teraz jest jedna bardzo ważna rzecz, bo to im się psuje. Jeżeli chodzi chociażby o młodzież. Zobaczcie, wszyscy stanęli ramię w ramię, nie ma tematów polityki. Jest walka z powodzią. Ludzie wyszli razem, to spędza Rosjanom sens powiek. We wszystkich miastach. Wyszli, chcą brać za mordę tych, którzy rabują, bo niestety jest dużo takich skór, takich czy synów, którzy rabują po prostu. To, że napadli, jedna pani jubilerka siedziała pod sklepem, płakała, tam jest godzin, nikt jej nie mógł pomóc. Przykro mi, ale rabują stacje benzynowe, sklepy, domy wszystkich. Po prostu wszystko jedno, czy rabują bogatych, czy biednych, czy państwowe, czy prywatne. Trzeba za to karać niezwykle surowo. I tutaj tego elektoratu już Kaczyński z Rydzykiem nie wezmą, ale jest cały czas ten no, stale, no, to, że tak powiem, z przyczyn biologicznych, zmniejszający się elektorat Kaczyńskiego. No Kaczyński powinien zrozumieć i Rydzyk, że w zasadzie przy tym złodziejstwie covidowym to sobie wyrżnęli elektorat. Wyrżnęli sobie część elektoratu. Tak, bo tak to wyszło. To są takie no, twarde, ale prawdziwe, szanowni państwo, słowa. I tutaj rzeczywiście moim zdaniem Rydzyk wygra. Rydzyk jest dużo sprawniejszy niż Kaczyński. Kaczyński, tak jak Janek Państwu powiedział, stosuje tą politykę Stalina, tak jak w 1937 roku, wyrżnie swoich, żeby oczyścić to wszystko. Czyli robi to, co mnie się robi w mojej chorobie, upuszcza się krew, tak, bo ta krew jest <laughs> później, lepiej się, jest większy komfort życia. Panie Jarosławie, podobno tak, to jest większy komfort życia, ja myślę, to są średniowieczne metody.
Ja wiesz, Tomek,
Teraz też funkcjonują, teraz też funkcjonują.
mnie też się przypomina, wiecie, bo to ja się dowiedziałem od Tomka, bo ja zawsze
Mhm.
dawałem jako przykład upuszczenia krwi, bo w większości wypadków ta upuszczanie krwi nie jest dobre. Ono funkcjonowało do XIX wieku jako lekarstwo w myśl zasady, że skoro ludzie to robią od 5000 lat, to musi być dobre. No między innymi tak zamordowano, lekarze zamordowali na przykład George'a Washingtona. Więc jak Tomek powiedział mu, że będą mu krew upuszczać, to mówiłem, żeby <laughs> sprawdził to koniecznie u drugiego lekarza.
No tak, jest taka metoda.
Ale powiem ci, Tomku, że mi się przypomina, jak jedzie Żyd z jakimś tam facetem w Stanach Zjednoczonych, który w przedziale i ten koleś opluł głowę całą do niego, tam dookoła głowy i przedstawił się John Smith, mistrz świata w pluciu.
Tak.
No i ten napluł mu w twarz i mówi: Amator i tam tak, i to jest, szanowni państwo,
Tak. Mhm. Nie wiesz, mi przypomina to historię życia, kiedy byłem na komisji poborowej i był jeden pan, który no, nie chciał iść do wojska. No, ten pan był taki wtedy mocno wytatuowany, teraz są wszyscy wytatuowani. Ten był, pan miał przejścia kryminalne i oni na tej komisji jednak no, chcieli, żeby on do tego wojska poszedł. I po komisjach, jak pewnie moi rówieśnicy wiedzą, były zawsze apele o oddanie honorowo krwi. No, oddawaliśmy honorowo krew, a on mu pokazał tak ręce w tych sznytach tak zwanych i mówi: chcecie krew, dajcie miskę, już wam zaraz oddam, <laughs> tylko się odsuńcie. I pamiętam to, rzeczywiście to upuszczanie krwi. Tak, to takie historie się wydarzały. Teraz do wojska idą inni ludzie, już takich ludzi się do wojska nie przyjmie, naprawdę. To jest ważne.
szanowni państwo, to moją komisję wojskową to Wąsik z Kamińskim całą tych biednych dziadków już leśnych przetagowali.
Tak, tak, on sprawdza.
Jak to jest możliwe, że ja dostałem kategorię D, kto interweniował w tej sprawie, szanowni państwo, bo było z tego kupa śmiechów z przewagą kupy. Natomiast wracając do Tadeusza Rydzyka, to on to jest człowiek, który w polityce dłużej jest od 24 lat. On tak naprawdę pierwszą jego taką formacją, którą wprowadził, chociaż już tak naprawdę jego wpływy już się pojawiły przy pierwszym AWS-ie.
Tak.
Przy akcji wyborczej Solidarność jeszcze nie były takie mocne, więc może inaczej, więc tak naprawdę to rozszerzmy od 30 lat. Tylko że pierwszą formacją, którą on sobie wprowadził przy jego wybitnej pomocy weszła, to była Liga Polskich Rodzin. I no to był wtedy partia, którą prowadził Roman Giertych, natomiast to między innymi jednym z konfliktów, który doprowadził do tego, że Rydzyk wycofał poparcie dla Giertycha, było to, że po zdobyciu władzy Giertych nie godził się na systemowe podłączenie państwa do Tadeusza Rydzyka, czyli że
Wyklął Giertycha w zasadzie prawie strasznie. <laughs> Tak.
nie, on potem, no, to jest facet, który potem pisał jakieś teksty, że chciałby widzieć Giertycha, pogrzeb Giertycha.
Na katafalku chciał widzieć Giertycha.
No. Więc to jest tego typu nienawiść polegająca na tym, że Tadeusz Rydzyk może takie rzeczy mówić. Wiecie Państwo, bo Tadeusz Rydzyk poczuł się trochę jak dziewczyna, która się przespała z chłopakiem, tam raz, drugi, trzeci, no i czekała na to mieszkanie, na samochód, a chłopak jej powiedział, że nie, no spokojnie, ale nie. I stąd ta nienawiść, bo Tadeusz Rydzyk traktuje to po prostu jako rodzaj transakcji biznesowej, to jego poparcie.
No i dziś, proszę pamiętać, on ma prawie 80 lat. On stoi przed takim wyzwaniem jak Jarosław Kaczyński. W przeciwieństwie do Kaczyńskiego to on ma pełną świadomość, że jest śmiertelny i on to troszeczkę dużo lepiej planuje tą sukcesję niż Jarosław Kaczyński. Jarosław Kaczyński cały czas kładzie i zasypia się po prostu w przeświadczeniu, że on będzie tym pierwszym człowiekiem, który nigdy nie umrze. To jest w jakiś sposób jest to zabawne, bo to już nawet dowcipy chodzą i opowiadają, że będzie Jarosław wiecznie żywy obok Lenina wiecznie żywego. Natomiast mamy dla pana złą wiadomość, panie Kaczyński, pan umrze. To jest, niestety to jest...
Jak my wszyscy, tak, memento mori.
Tak, to jest, nie da rady po prostu. Więc może, wie pan, gdyby pan pożył, urodził się z 50 lat wcześniej, później, przepraszam, to może by się panu udało doczekać, bo już jesteśmy niedługo, terapię zaczną serwować AI. To co prawda nie będzie życie wieczne, ale to życie pewnie się wydłuży o parę dziesiąt, jeżeli nie więcej lat. To znaczy jesteśmy na takim, oczywiście dla tych, których...
Janek, no Kaczyński, który miałby jeszcze żyć ze 100 lat, no to coś nie, no proszę cię, to taka perspektywa. Nie, zabieram pana ze sobą, panie Jarosławie, jak tak naprawdę. <laughs> Szkoda, żeby pan tu się męczył, ja pana zabiorę. Żarty są oczywiście, to jest żart. Gdzie bym tak zrobił? Tak. To są takie chichy, chichy.
I to jest... Więc, szanowni Państwo, to jest tak, że Rydzyk formuje już nową partię. Ta nowa partia ona może oczywiście wejść w sojusz z PiS-em, ale ona musi być przede wszystkim nieskażona bezpośrednio tymi rządami. On ma tam na przykład takich sprawdzonych swoich ludzi, jak Mirosław Piotrowski, jak takich, którymi tam zawsze współpracował. I on spróbuje coś skleić. Jemu się dobrze układała współpraca z ziobrystami. On się trochę boi tego, dlatego że co prawda Ziobro mówi mu, że pogłoski o jego śmierci są przesadzone za Markiem Twainem. Mark Twain, jeden z najwybitniejszych pisarzy w historii, bardzo niedoceniany. Bardzo polecam wszystkim, nie tylko Tomka Sawyera i nie tylko Hucka Finna. Naprawdę to jest człowiek przede wszystkim kopalnia aforyzmów i znajomości polityki. Facet, który kiedyś wysłał do 10 znajomych anonimowo po prostu ostrzeżenie pocztówką. Wydało się, wszystko się wydało, ratuj się i uciekaj. I to byli politycy, znani biznesmeni i 6 z tych 10 uciekło. I to już potem opisał to doświadczenie jako dosyć kształcące.
Czy wiesz, dla Jarosława Kaczyńskiego jest jeden jego aforyzm, który naprawdę z którego się śmieje, kiedy jeden ze złośliwych jego rozmówców sugerował mu, że nie jest wierna żona I on powiedział, że on rzeczywiście woli jeść tort we wspaniałym towarzystwie niż gówno samemu. I to <laughs> rzeczywiście ta odpowiedź była taka niewątpliwie naprawdę no, rewelacyjna. Tym bardziej, że ten człowiek no, miał brzydką żonę. Także tak.
No to, szanowni Państwo, ja to tylko mogę...
Ja nie wiem, jakiego męża ma Jarosław Kaczyński, to Lech Wałęsa o tym najlepiej wiedział. <laughs> Także nie wiem, czy był wierny.
Ja, bo tych mężów, Tomku, tych mężów było wielu, jak sam dobrze wiesz.
Nie wiem, czy był wierny Jarosław. Stanu, mężów stanu, z którymi się...
Jak pytasz się mnie, jakiego męża miał, ja mówię, że cudzych wielu. Szanowni Państwo. <laughs> To jest...
<laughs>
Więc natomiast swojego jeszcze nie miał, no bo jest przeciwny.
Lech Wałęsa co innego mówi.
No ale to Lech Wałęsa to nawiązywał do...
Należy, żeby proces Kaczyńskiego ruszył, bo jest zawieszony ten, którym on chciał Janka kiedyś zniszczyć.
Czy zawieszony? Nie, nie jest. Nie, nie, on nie jest zawieszony, on już w tej chwili jest po wyroku pierwszej instancji. Czekamy na werdykt sądu apelacyjnego.
Czekamy. Ciekawe, także, ale to mam nadzieję, że sąd poleci przeprowadzi postępowanie dowodowe i żeby ci wszyscy świadkowie byli przesłuchani. To jest niezwykle istotne, szanowni państwo. Jarosław Kaczyński się ucieszy. Naprawdę powinien się zająć sprawami, które sam zainicjował, a nie i on w Polsce. Tak.
W każdym razie, szanowni Państwo, Kaczyński ma gigantyczny problem, dlatego że oprócz partii pana Ardanowskiego, oprócz wojny z Ziobrą, wyrasta takie miejsce, w którym w zasadzie po pierwsze Ardanowski też ma dobry układ z Rydzykiem. Więc może się
On jest panią Beatą Szydło.
tak, może się okazać, że pamiętajcie Państwo, że Beata Szydło paradoksalnie nie jest skompromitowana rządami PiSu tak bardzo jak cała reszta. Bo wiadomo, że ona podejmowała decyzję o kupieniu Pegasusa. Wiadomo, że ona przyznała sobie te premie, ale jak patrzymy na te premie, które im się po prostu należały, 50-70 tysięcy, to trzeba powiedzieć, że kobieta była skromna, pokorna, która jeszcze chciała legalnie zarabiać.
Tak. Mężowi pomogła trochę.
Ale Tomku, no,
Parę milionów.
ale chodzi o to, że tu nie ma, przepraszam, prawie na tle, co robił PiS, no to po prostu spokojna tego, więc ona ma drogę do takiej większej polityki, ma cały czas otwartą, no bo ona się nie kojarzy z tymi 5-6 latami rządów PiS, czy tego największego złodziejstwa, których symbolem jest Mateusz Morawiecki.
i jego najbliższe otoczenie. Kuczmierowski, Szopa, który się podobno odnalazł w Ameryce Południowej, tak napisała Rzeczpospolita, ale wiecie Państwo, ja nie wiem, czy można wierzyć Rzeczpospolitej, dlatego że to jest gazeta, która broni PiSu. Nasze wiewiórki mówiły, że jest w Chinach i ja bardziej wierzę jednak wiewiórkom Tomka niż gazecie Pospolita. Tym bardziej, że Ameryka Południowa ma to do siebie, że tam bardzo łatwo stracić pieniądze i życie. To znaczy najpierw się traci pieniądze, a jak się kończą pieniądze, to się traci życie. Bo to jest tak, że jak się ktoś dowiaduje, że ten, którego obsługuje, jest człowiekiem, który no niespecjalnie może chodzić na policję, ponieważ jest poszukiwany, no to w takim wypadku się...
Ale ma dostęp do tak wielkich kwot, no to ma duży problem. Nie siedzi w warunkach komfortowych, siedzi w takich, że jak najszybciej chce, żeby te pieniądze były przelewane i bo wtedy wydaje mi się, że go wypuszczą. Oni go już raczej nie wypuszczą nigdy. Także jeżeli może gdzieś uciekać, powinien stamtąd tam się mogą ukrywać bandyci, którzy są jeszcze perspektywiczni dla tych, którzy tam funkcjonują, bo mogą na przykład im przemycać narkotyki i mogą im tutaj rozwijać rynek. Oni bardzo chętnie tych, którzy rozwijają rynek, to przytulą. Ale takich, którzy no w zasadzie tylko ukradli pieniądze państwowe, no to po co im potrzebni? Mają oddać te pieniądze im. No to wszystko. Masz pieniądze, no to znaczy, że są ich pieniądze, jak ten człowiek jest tam. Oni tego nie rozumieją. Ale pewnie się przekonają. Szkoda, bo lepiej by było jednak, żeby nasz wymiar sprawiedliwości na pewno by ich nie skazał na karę śmierci, a tam mają de facto karę śmierci taką wydłużoną w męczarnię.
Szanowni Państwo, historia bez cenzury w dobrych kioskach, w dobrych empikach, felieton pani doktorki Aleksandry Sarny, psycholożki, seksuolożki.
Powinni to zrozumieć.
Polecamy kanał na YouTubie. Szanowni Państwo, tam furorę robi materiał, który seks dla starszych dorosłych. Szanowni Państwo, naprawdę można sporo ciekawych rzeczy posłuchać od pani doktorki. My polecamy. O polityce to pani Sarna tylko u nas, a tam o seksie, więc szanowni Państwo, zawsze mi się przypomina, jak słyszę o tych, że ojciec mówi do syna nastolatka, musimy synu mieć bardzo poważną rozmowę o seksie odbyć, a syn mówi, dobrze tato, czego chcesz się dowiedzieć? I to jest,
Tak. <laughs>
szanowni Państwo, to jest w dobrych kioskach, w dobrych empikach mamy, szanowni Państwo, też
Jest inna wersja brzydkiego tego dowcipu, jak spotyka syn ojca przy drzwiami agencji towarzyskiej i mówi: tato, ty tutaj, a wiesz, no co ja będę za te 100 złotych, nie wiem ile kosztuje, to mamę budził, tak?
matkę budził.
No to właśnie, to jest takie dosyć przykre.
To jest, szanowni Państwo, historia na weekend, szanowni Państwo, też w dobrych kioskach, dobrych empikach. No i oczywiście Holub, to jeszcze nie ma, niech kupuje. Tomku.
Szanowni Państwo, Panie Jarosławie, Panno Jaryco po 17:30. Zaczęło się. Naprawdę, ja się bardzo z tego cieszę. Bo to pana kryształy. Tak, pana kryształy, Ziobry kryształy. To jest to, o czym żeśmy trąbili, tylko mówili trąbili, ale się zaczęło. Fakt pisze. Kłopoty Beaty Kempy, jest ruch prokuratury. Pan Robert Fonte, Roldan. I patrzcie Państwo. Beata Kempa ma powody do zmartwień. Śledczy chcą zbadać, co się stało z tornistrami zbieranymi w 2018 roku dla dzieci z Syrii w ramach akcji pod patronatem byłej posłanki Prawa i Sprawiedliwości. I szanowni Państwo, okazuje się, że sprawa dotyczyła. Dziennik Rzeczpospolita przypomina, że zorganizowana w 2018 roku w Sycowie, w rodzinnym mieście ówczesnej minister do spraw pomocy humanitarnej Beaty Kempy, akcja nazywała się Tornister dla Aleppo. Tak. W ramach niej uczciowie kompletowali plecaki, które miały trafić do ogarniętej wojną Syrii. Czy rzeczywiście dotarły, zbada to prokuratura rejonowa w Oleśnicy. Jak ustaliliśmy na początku września, zdecydowała się ona o podjęciu na nowo dochodzenia w sprawie akcji w Sycowie. Tym samym śledczy zweryfikują wątpliwości, które od lat opisywane są w mediach. Czytamy, no tak to my żeśmy mówili też. Dziennik przypomina, że sprawa zaczęła się od publikacji Gazety Sycowskiej w 2019 roku. Napisała, że to list nie trafiły od razu do Syrii, lecz miesiącami były składane w magazynie. Do dyrekcji szkół ma trafić informacja, że plecaki wbrew celowi zbiórki będą rozdawane dzieciom z regionu. Czyli sobie pani Kempa zebrała plecaki, żeby te dzieci biedne w Aleppo tam otrzymały pomoc, a później doszła do wniosku, no co będzie złego, jak ja w ramach tutaj mojej kampanii poselskiej te dzieciaki z Aleppo, co one zagłosują na mnie, <laughs> po co? No, ja tutaj sobie rozdam. I prokuratora się powiedziała, no niby nic. Ona żadnego plecaka sama nie wzięła. Czy będziecie ją jeszcze karać za na przykład samochody straży pożarnej albo za tomografy komputerowe, tak? No tak mówi Gosek, wychodzi, no za to go my ukażcie. Ja nie dla siebie. Ja po to, żeby sobie robotę załatwić, tylko ja tylko robotę chciałem, no, bo to inaczej by nie było. I prokuratora jednak uznaje, że trzeba to zbadać. Panie Jarosławie, to też są pana kryształy, tak, idzie to wszystko w tym kierunku. Pan też nie dla siebie, pan dla Polski. Pan dla Polski jest właścicielem Republiki Srebrnej i reszty. Pan wszystko dla Polski. Do więzienia, panie Jarosławie, też dla Polski. W więzieniu będzie...
A my mówimy do zobaczenia.
Do więzienia.